Witam, dzisiaj przedstawimy Wam w bardzo prosty sposób, jak zorganizować sobie bar w klubie, aby nie było problemów z rozliczaniem, aby nie było problemów z nalewaniem. A to wszystko dzięki bardzo prostemu urządzeniu, którym jest dozownik firmy GIHALE. Z czego składa się dozownik? Składa się tak. Z części dozującej, w której możemy sobie wybrać pojemności w zależności, jaki chcemy sprzedawać wybrany alkohol. Oraz z części głównej, czyli ramienia wykonanego z aluminium. I bardzo najsprytniejsza rzecz w tym urządzeniu, który jest, jest licznik, który policzy każdą porcję nalanego alkoholu. Na czym to polega i jak to montujemy? Tak wygląda zmontowany dozownik. A teraz pokażę, jak go zamontować i jak po prostu, w jaki bardzo prosty sposób dołączamy do niego butelkę z wybranym alkoholem. Więc mamy dozownik, mamy wybraną butelkę danego alkoholu. Montujemy dozownik dzięki bardzo praktycznej i prostej śrubie. Montujemy go do półeczki w naszym barze. Dozownik już jest zamontowany. Bierzemy sobie buteleczkę, którą chcemy podłączyć do naszego dozownika. Zakładamy główkę dozującą. W tym przypadku jest to trzydziestka, czyli trzy centylitry. Dzięki ruchomemu ramieniu możemy dostosować do różnej wielkości butelki. Buteleczkę sobie wkładamy. Zabezpieczenie bardzo praktyczne, które umożliwia nam, że buteleczka nie wypadnie. Dostosowujemy ramię do wielkości butelki. I jest to zamontowane nasza butelka razem z dozownikiem. Bardzo proste? Proste.